Któż z nas nie wspomina miło wizyty na wieży w Malinowie? Część ma z nią skojarzenia miłych wycieczek, inni romantyczne wspomnienia. Dziś ten obiekt niszczeje coraz bardziej, ale wkrótce ma się to zmienić. Wieża ma szansę na remont.
Po wielu latach starań udało się wydzierżawić ten obiekt, o którym wspominał pan burmistrz, czyli wieżę w Malinowie. Jest to na terenie, znajduje się na terenie Lasów Państwowych w gminie Działdowo. Obiekt ten w tej chwili jest wydzierżawiony przez powiat działdowski i to jest jak gdyby początek dalszych działań, prób działań, które chcemy rozpocząć i dalej kontynuować. Miejmy nadzieję, do którego efektem będzie odbudowanie tej wieży. Pierwszy etap rozpoczynamy wspólnie z panem burmistrzem, z miastem Działdowo. Będziemy wspólnie finansować dokumentację, kosztorysy odbudowy tej wieży. Kolejny etap, mam nadzieję, że wszyscy czterej i właściciele, i myślę zainteresowani, czyli gmina Działdowo, Lasy Państwowe, miasto Działdowo i powiat działdowski, wspólnie będziemy ubiegali się o kolejne jakieś środki na już odbudowę i mam nadzieję przywrócenie do stanu świetności, a przynajmniej do stanu takiego, że można było używać i korzystać z tej właśnie wieży. Także cieszymy się bardzo, że pierwszy krok został zrobiony, kolejne będą przed nami. Umowa już na dokumentację jest, środki, porozumienie z miastem jest podpisane. W tej chwili ogłosiliśmy nabór na wyłonienie wykonawcy tej dokumentacji. Mam nadzieję, że do końca tego roku uda nam się zrealizować właśnie te sprawy planistyczne i szukać pieniędzy na kolejne etapy.
Nie jest tajemnicą, w jakim miejscu się znajdujemy. Myślę, że każdy mieszkaniec Działdowa przynajmniej kilka, jak nie kilkanaście albo kilkadziesiąt razy w życiu tutaj był. Wszyscy mamy różne wspomnienia z tym miejscem, na ogół miłe, owiane pewną tajemniczością. Znajdujemy się w Malinowie, a za moimi plecami historyczna wieża w Malinowie, która na przestrzeni czasów różnie była nazywana. Jest to pewien symbol, pewien pomnik. Pierwotnie został pobudowany w 1915 roku dla uczczenia wszystkich bohaterów walczących w czasie I wojny światowej i broniących naszego miasta. Po 1920 roku, kiedy Działdowo zostało włączone do Polski, była to wieża, można powiedzieć, wolności. Zostały zdjęte niemieckie inskrypcje, pojawił się napis „Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród”. A po wojnie ten obiekt, miejsce niedzielnych wycieczek, spotkań mieszkańców Działdowa, z biegiem czasu niestety zamieniał się w ruinę. No i obecnie za namową m.in. prezesa Towarzystwa Miłośników Ziemi Działdowskiej, pana Mariana Dachowskiego, wspólnie z panem starostą, panem Pawłem Cieślińskim, próbujemy się podjąć reanimacji tego miejsca, remontu. Jest to bardzo trudne zadanie, widać, w jakim stanie znajduje się ten obiekt. No i żeby cokolwiek rozpocząć, to trzeba mieć Kosztorys inwestorski, a żeby ten kosztorys wykonać, to musi być zrobiona solidna dokumentacja, bo jako ciekawostkę chcę powiedzieć, że ten obiekt nie jest ani w ewidencji zabytków, ani nie jest w ewidencji geodezyjnej. Po prostu wiemy, że on jest, ale tak naprawdę oficjalnie go nie ma.
Remont malinowskiej wieży to bardzo trudne i skomplikowane zadanie. W tym roku ma powstać jedynie plan renowacji. Kolejne etapy możliwe do realizacji będą dopiero w następnych latach. Trzymamy kciuki.